Cześć! Dzisiaj zaczynamy cykl pod tytułem Poniedziałki w podskokach. Na początek będzie to 10 filmów. Jeżeli Wam się spodoba, będziemy kontynuować. Czego możecie spodziewać się od poniedziałków w podskokach? Po pierwsze nauki trików, po drugie wskazówek na temat balansu, na temat tego, jak skoordynować ręce i nogi i jak ustawiać stopy. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zaobserwuj mój profil. Jeśli macie jakieś propozycje co do kolejnych odcinków, to również zachęcam do komentarzy. Dzisiaj pierwszy odcinek, więc dedykowany jest dla osób, które są kompletnie początkujące i dopiero rozpoczynają swoją naukę z trikami. Pokażę Wam kilka podstawowych trików. W pierwszej kolejności będą one wszystkie pokazane, potem będą one w zwolnionym tempie. Następnie dam Wam kilka podstawowych wskazówek. Co jest ważne? Długość skakanki maksymalnie do pępka, ręce blisko ciała, pracuj na ugiętych nogach. Zacznij naukę od kilku minut. Nie spiesz się, nikt cię nie goni. Ja też zaczynając miałam bardzo dużo potknięć i nie była to łatwa nauka. Natomiast jak widzicie, wszystkiego można się nauczyć. I pamiętaj, skacz i baw się!